lekarzowi. Lekarz, osobą jest, lekarz jest osobą decydującą, czy on przyjmuje, czy on nie przyjmuje. W ustawie oczywiście jasno jest napisane, e, opisana cała ta sytuacja i większość ratowników przybrała prostą drogę. Nie chcesz przyjąć tego pacjenta, tu jest karta, opisz, że nie przyjmujesz. Dlaczego? Jeżeli coś się stanie po drodze, no oczywiście informujemy o tym dyspozytora, to w tym momencie chociażby mamy tą kartkę papieru i te parę zdań, że ten człowiek tego, nie tego pacjenta nie przyjął i złamał prawo. Bo ustawa mówi wprost, że na szpitalny oddział ratunkowy pacjent musi zostać e, przyjęty. E, kolejna sprawa, o której być może was, niektórzy z Was może nawet mieli z tym styczność, e, to było wypełnianie chociażby przy wejściu do szpitala. E, tak zwanych kart e, osób podejrzanych o zakażenie e, wirusem SARS-CoV-2. Czyli aby wejść na teren szpitala wypełniało się taką kartę triażową, gdzie podawaliśmy swoje dane personalne, mierzono temperaturę, saturację i tak dalej. No i to była taka przepustka, żeby wejść w ogóle do szpitala. Czyli na przykład ktoś chciał przynieść jedzenie rodzicom, bo leżą w szpitalu, musiał taką kartę wypełnić. Po godzinie 14 załóżny musiał przyjść na wykonanie rentgenu do danego szpitala, znowu musiał taką kartkę wypełnić. No i o co chodziło z tymi kartkami? Już pomijam o to, że rzeczywiście nie, nie istnieje w naszym kraju żadne RODO. Nagle przestało ono istnieć. Wszędzie są PESEL-e na kartkach porozpisywane wszystkie dane pacjentów i nikt nagle nie interesuje się tym, że jest to nieprawidłowo, nieprawidłowo przechowywane, ale chodzi o pieniądze. Bo za każdą taką kartkę ministerstwo płaciło ponad 25 zł. A więc zgodnie z rzędem temu dyrektorowi, który by nie przyjął takich pieniędzy. A więc opłacało się pilnować, aby każdy człowiek wpisał się na tą kartkę i się, wykazywało się. Że bardzo dużo pacjentów przychodzi. No to jest jawne oszustwo. Powiedzmy sobie wprost: no przecież ktoś to wchodzi do toalety, bo jest blisko szpital, a nie ma nigdzie to i to ja po drodze. No to nie jest przecież pacjentem, tylko człowiekiem wchodzącym do toalety załatwić swoje potrzeby fizjologiczne. Ale za tym szły oczywiście pieniądze. Ministerstwo płaciło oczywiście za każde łóżko covidowe dużo więcej niż dla zwykłego człowieka. Załóżmy za łóżko kardiologiczne pacjenta z zawałem mięśnia sercowego. Kolejne absurdy. Które zaobserwowaliśmy chociażby w szpitalach zakaźnych. Myślałem, że tylko ja jestem inny, ale ucieszyłem się, gdy zobaczyłem personel medyczny, który pracuje na oddziałach covidowych, a kombinezony ma złożone po którymś tam już użyciu. Czyli jak oglądacie amerykańskie firmy, gdzie są bohaterowie ze Straży Pożarnej, gdzie mają buty i w to wszystko włożone swoje uniformy. I później jak to się mówi, wskakują w te uniformy jadąc do akcji. No to tak bardzo często takie sytuacje widziałem na oddziałach covidowych. <laughs> Pytałem się, dlaczego tak to wygląda. No mówię, dlaczego to stoi koło waszego stolika z kawą, gdy odpoczywacie, bo odpoczynek jak najbardziej się należał tym osobom, bo praca w kombinezonach jest niesamowicie ciężka, niewygodna. Kombinezony generalnie utrudniały nam oddychanie, nie mówiąc już o tym, że potrzeby fizjologiczne należało czasami wykonać. No Te spojrzały tak na mnie, mówię, jak Ty sobie to wyobrażasz, że jak mam inaczej pracować? A więc znowu zrozumiałem, że idę właściwą drogą, bo skoro osoby, które pracują na rzekomo oddziałach zakaźnych, bagatelizują to, no to generalnie nie mam się czym przejmować. Zacząłem spotykać coraz więcej lekarzy, którzy także chodzili tak samo ubrani jak ja, nie mając niczego. I odpowiadali wprost, nie mają zamiaru truć swojego organizmu, nie będą robić z siebie idioty, ubierać coś, co i tak nie chroni. A mantadyna. Tych lekarzy, z którymi rozmawiałem, wielu ratowników medycznych, e, pielęgniarek, stosowało i nadal stosuje amantadynę, chociażby w leku Viregit e, Dlaczego? Bo działa, po prostu działa. Oczywiście na wczesnym etapie choroby wirusowej czy też zakażenia wirusowego, górnych dróg oddechowych, nie każdy pacjent może przyjmować oczywiście amantadynę, bo są przeciwwskazania. Natomiast to, co mówiono w telewizji, to, co zrobiło ministerstwo wstrzymując sprzedaż e, amantadyny. Więc Zabraniając sprzedaży w aptekach ludziom, którzy mieli infekcje, czy to wirusowe, czy to bakteryjne, uważam, że było wielce niewłaściwym sposobem, bo lek ten jest, jest przebadany w kierunku zakażenia grypą typu A. Jest to chociażby w ulotce. Profesor Horban, który tak głośno się wypowiadał, że nie wolno tego podawać, nie wolno tego stosować, przypomnę, że sam rekomendował chociażby podawania mantadyny, czyli Wiregitka w sytuacji grypy H1N1 pani minister Kopacz, która była wtedy ministrem zdrowia. Co jeszcze jest kolejne, co właściwie należy zawsze poruszyć, jest to poruszone w książkach, w naszej książce. Ci pacjenci, którzy umarli niepotrzebnie w domu. Ministerstwo na początku wmawiało wszystkimi ci tak zwani wszyscy eksperci telewizyjni, że generalnie należy siedzieć w domu, nie wychodzić, bo nic ci nie będzie. Najlepiej to przyjmuj tylko paracetamol bądź ibuprofen i pij wodę. No dobra, jeżeli ktoś ma silny organizm, to może sobie i poradzi, ale jeżeli mamy osoby starsze, obciążone chorobowo. I do tego dochodzi jeszcze ogromny stres. I do, te, do tego jeszcze dochodziła sytuacja, gdzie e, rodziny zostawiały swoich bliskich, bo sami pamiętacie wszystkie te spoty reklamowe, które pokazywały nie odwiedzaj dziadka, nie odwiedzaj babci, bo ich pozabijasz, bo na pewno przyniosłeś śmiercionośnego wirusa. Niestety to się odbiło bardzo na psychikach ludzi, którzy nie potrafią czytać między wierszami i pozostawiano ludzi samych sobie. A więc w pewnym momencie zaczęliśmy przyjeżdżać do, do pacjentów, którzy już byli całkowicie wyczerpani. Byli odwodnieni, mieli masywne zapalenie płuc i wielokrotnie dla tych osób już nie było ratunku. Ale na stole nie widzieliśmy antybiotyków, nie widzieliśmy leków przeciwkrzepliwych i przede wszystkim większość tych ludzi nigdy nie była zbadana przez lekarza rodzinnego. Lekarzom rodzinnym bardzo odpowiada teleporada. I należy to powiedzieć wprost, bez względu na to, jak oni się postarają, żeby później mnie skrzywdzić za to, co teraz mówię. Opłaca się siedzieć przychodni i wykonać telefon i nie iść bezpośrednio do pacjenta. Wkraczamy w całkowicie nowoczesną, abstrakcyjną medycynę, gdzie lekarz mówi pacjentowi przyłóż telefon do klatki piersiowej, a ja go sobie osłucham. Pan się z tego śmieje, ale to tak naprawdę jest dramatyczne, bo za chwileczkę to pan będzie zamknięty w domu bądź ja i taki łapiduch powie przyłóż sobie telefon do głowy i zrobię ci tomograf i stwierdzę czy ty masz kudark fotoczny czy nie. A więc nie ma się czegoś tutaj śmiać, tylko trzeba tak naprawdę zacząć się rozprawiać z ludźmi, którzy doprowadzili do tego, że wiele osób umarło i będzie nadal umierać, bo to nie jest koniec tego, co się wydarzyło. Czy to się komuś podoba, czy też nie, to nie jest koniec. I co się wtedy działo z takimi ludźmi? Byliśmy ostatnimi tak naprawdę osobami, z którymi jeszcze mogły porozmawiać. Nauczyłem się później swojej pracy, kiedy już potrafiłem przeczytać, jak gdyby tego pacjenta dobrze go zbadać. Eee, dawałem sygnał jasny bardzo często rodzinom, że ten człowiek może już nie wrócić do domu. Najgorszą zbrodnią przeciwko ludzkości było to, że tych ludzi się zamykało w oddziałach i pozbawiono ich możliwości odwiedzi. Eee, a więc, znowu, mamy czynnik stresogenny. Czyli, jeżeli pamiętam takie sytuacje, mamy jeszcze takich e, ludzi, są to osoby starsze z wieloletnim stażem małżeńskim, którzy się bardzo szanują. Eee, nomen omen są to ludzie z, z naszych kresów wschodnich którzy się żegnają, kiedy zabieramy jednego, że tak powiem, z partnerów do szpitala, oni się całują, ściskują i tak dalej i oni za sobą płakali, doskonale wiedzieli, że oni się już nigdy więcej nie zobaczą, bo ministerstwo postarało się o to, żebyśmy mogli nie oglądać swoich, bisk, gdy umierają w szpitalu. Czyli zaczęto traktować człowieka gorzej niż ścierwo, wkładając go do dwóch czarnych worków, spryskując go jakimś tam spirytusem i niejednokrotnie nie pozwalając na wyciągnięcie czegokolwiek do niego włożyliśmy. Czyli jeżeli miał w kłucie bądź jakąś ulę, to należało to zostawić, bo stwierdzali, że to jest tak śmiercionośne i zakaźne. A więc sami sobie, sami Państwo widzicie, że upodlono całkowicie w tym momencie człowieka. E, zaczęto człowieka traktować gorzej niż zwierzęta, bo w tej chwili wszelkie ruchy e, Popierające zwierzęta, dbające o zwierzęta, mają lepiej niż te ruchy, które dbają o godność człowieka. Właściwie, godności człowieka już od pewnego, czasu, od pewnego czasu nie ma. Co jeszcze było bulwersujące? Bulwersujące były zalecenia ministerialne. Nie było, oczywiście, podkreślam znowu, żadnej ustawy. To były tylko zalecenia polegające na tak zwanym stosowaniu dobrych praktyk i nie podawaniu pewnych leków, na przykład w karetce. Bo jak to słyszeliśmy, wyjaśnienia podając na przykład lek do nebulizacji w karetce, na przykład wentolin, bądź jakiś beredual, berotek. W tym momencie, kiedy pacjent oddycha sobie przez taką maseczkę, to on naraża personel, bo wytwarza się jeszcze większa Większy obłok, chmura toksyczna z tym wirusem. No, generalnie jest to totalna bzdura. Podkreślam raz jeszcze. Jeżeli nawet założyło się jakąkolwiek maseczkę, to prędzej czy później i tak szczelinami dochodziło powietrze chociażby z karetki. To nie są cugi, czyli chemiczne ubrania gazoszczelne. Jeżeli, jeżeli byliśmy w mieszkaniu, to też oddychamy powietrzem, które znajduje się w tym mieszkaniu. A więc to był jeden z leków. Później pojawił się dyksametazon, który też na początku nie zalecano, żeby podawać, bo stwierdzili, jak to chociaż by wytłumaczył jeden lekarz w Grudziądzu ze szpitala zakaźnego, wchodzi w interakcję z Randazivirem i taką retorykę też słyszeliśmy, mimo że ja nie poszukałem żadnego badania, które by to potwierdzało, bądź powiedział mi, my dopiero w drugiej dobie podajemy deksamen, bo takie są zalecenia ministerialne. A więc mamy kolejny absurd, ponieważ deksamen tazon niejednokrotnie podawaliśmy każdemu pacjentowi, do dnia dzisiejszego podajemy pacjentom z dusznością, że tak powiem, pochodzącą z dróg oddechowych. Były sytuacje takie, kiedy być może był to przypadek, bo nie chcę tutaj powiedzieć, że tak było na pewno, to jest sytuacja pewnego nauczyciela, kiedy zmuszono nauczycieli do tego, żeby się szczepili, bo wymyślono, że to jest warunek w ogóle powrotu do pracy i do tego, że nasze dzieci wrócą do szkół, no i masowo zaczęto szczepić nauczyciela. Byłem u takiego pana, który... W drugiej dobie, podkreślam raz jeszcze, nie mówię, że to jest po szczepieniu, bo nie mam na to żadnego dowodu, ale zachorował, po prostu zachorował. Może miał infekcję już w momencie, kiedy e, szedł po szczepieniu, może to ten preparat wykonał, tego nie wiem, ale do czego dążę? E, rozwinęła się bardzo szybko u niego e, choroba polegająca na zapaleniu płuc. I pulsoksymetry, o których często w telewizji tyle mówiono, że one są takie ważne i tak dalej, i tak dalej. pokazywały prawidłową saturację, bądź zbliżoną do prawidłowej, a stan faktyczny tego pacjenta był całkowicie inny. No i takiej sytuacji był właśnie ten pacjent, który saturację miał już poniżej tak zwanej normy znacząco, no ale generalnie on już wyglądał jak trup. Był bardzo szary na twarzy, ledwo co oddychał i w około 80-90% miał już zajęte płuca w samym badaniu osłuchowym poprzez stetoskop było słychać, gdzie mu tam rzędzi, gdzie tam słuchać trzeszczenia i tak dalej. Ten człowiek został zawieziony do słowietnego szpitala właśnie w Grudziądzu i co mnie zbulwersowało? Oczywiście on żegnał się z tą swoją żoną, był przerażony. Po drodze udało nam się prostymi lekami na chwilę poprawić jego stan psychofizyczny i pamiętam do, te, do dzisiaj słowa tego lekarza, który wypowiedział je do tego pacjenta. Podkreślam raz jeszcze, całym zespołem, łącznie z tym lekarzem, przekazywaliśmy tego pacjenta w szpitalu za każdym, nie, nie mając na sobie żadnej ochrony osobistej, żadnej maski, rękawiczki, to jest standard ze względu na to, że czasami później coś dotykamy, rękawiczki się po prostu rzuca, tak samo jak i ten lekarz i cały personel pracujący w grudziącu na tym sorze, nie miał nic. No i ten pacjent taki wystraszony zaczął płakać, bo wiedział co się może wydarzyć i ten lekarz tak szyderczo do niego mówi, proszę pana, ja powiem panu prawdę, na to się umiera, ale my podamy panu tlen. No powiem szczerze, za coś takiego to powinno się tego człowieka walnąć dosyć mocno w głowę, bo w tym momencie podkopał całkowicie tego człowieka. Raz, że on już był przerażony i wiedział, co mu doskonale jest, natomiast sam tlen nie ratuje człowieka i należy to powiedzieć wprost. Koncentratory tlenu. Koncentrator tlenu, który także wmówiono ludziom, i tutaj ludzie niektórzy zapłacili za to, bo zaczęli bawić się w samoleczenie. Uznali, że jak mają pulsoksymetr i załatwi sobie wypożyczy koncentrator tlenu, no to on będzie sobie go podawał i naprawi swój organizm, będzie mu się lepiej oddychało. Tak, przed krótką metę tak. Natomiast jeżeli nie wyleczymy tego pacjenta z zapalenia płuc, to sam koncentrator tlenu nigdy nie pomoże i nie uzdrowi tego pacjenta. Nie wiem czy państwo też zauważyli, ale większość tych pacjentów później otrzymywało jak nie jeden, to co najmniej dwa antybiotyki. No to skoro dostawali antybiotyki, to owszem, na początku mogło być nadkażenie wirusowe, ale później leczyliśmy zapalenie płuc najprawdopodobniej bakteryjne. A więc o co w tym wszystkim e, znowu chodzi? E, do czego jeszcze ja jak gdyby zawsze mam e, pretensje? To, że ludzie przestali walczyć e, o swoją godność i o to, że mają prawo e, dostępu do lekarza i dostępu do leczenia. To, co Państwu mówiłem, dziwię się, że tak łatwo wszyscy uwierzyli w to, że można zamknąć szpitale i e, można odwołać jedną rozmową telewizyjną e, wszelkie planowe zabiegi niejednokrotnie, wyczekiwane, które mogły uratować e, życie tych ludzi. Generowanie tłuku w szpitalach, to co opowiadamy właściwie na każdym takim spotkaniu. <laughs> Załóżmy, że mamy jeden szpital w jakimś rejonie i do tego szpitala na oddział wewnętrzny przywożą karetki z tej jednej miejscowości, ale nagle decyzją ministerstwa, a następnie wojewody zamykamy ten oddział wewnętrzny i robimy z tego oddział zakaźny, że tutaj będą przyjeżdżali pacjenci z chorobami wewnętrznymi, ale z dodatnim testem. A gdzie mają trafiać ci pozostali z ujemnym testem, no to będziecie ich wywozić 100 km dalej. Załóżmy, tak? No dobra, ale w tamtym szpitalu 100 km dalej, do tego szpitala przywożą też karetki z innych miejscowości. No i co się zaczęło dziać? Może jak do jednego szpitala zakaźnego mają przywozić wszyscy, wszyscy mają przywozić wszystkie zespoły ratownictwa medycznego z bardzo dużego rejonu, które kiedyś woziły do wszystkich innych szpitali, no to wygenerowano tłok. W tym momencie na tym oddziale. I podobnie można było zrobić na tym oddziale tak zwanym czystym, no bo to jest logiczne. Jeżeli dane szpitale nie mogły przyjąć i musieliśmy jechać do innego, to nagle, nagle też usłyszeliśmy takie zwroty, o których wczoraj chociażby mówiliśmy: że personel mówi: Nigdy nie miałem, jak pracuję na tym oddziale, tylu zapaleń płuc. No zgadza się, ale weź pod uwagę to, że przywożą ci pacjenta z jednego, a czasami z dwóch, trzech województw. No to zgadzam się z tobą. Tylko weź pod uwagę to, że kiedyś ten pacjent, ten i tamten był w innych szpitalach. Jeżeli by się to zaczęło analizować, to dochodzimy do wniosku, że tak naprawdę niewiele jest gorzej. No i faktycznie statystyki też pokazywały taką sytuację, a nie inną. Kolejna sytuacja, która mnie niesamowicie zbulwersowała, to jest pokazówka telewizyjna odnośnie dziecka, które było siłą wyprowadzone przez Zespół Ratownictwa Medycznego. Należy to powiedzieć wprost. Zespół Ratownictwa Medycznego, jeżeli dziecko jest przytomne, stabilne, krążeniowo-oddechowo, nie miało prawa wtedy tego zrobić, czyli wyprowadzić bez zgody rodzica tego dzieciaczka i zabrać go w tym momencie do karetki. Ustawa jasno to określa. Nie mamy takiego prawa. Tylko w stanach bezpośredniego zagrożenia życia coś takiego zrobić, nie mając w tym momencie zgody rodzica. Dlaczego? Bo nie będę czekał na, tele, na to, żeby wykonać telefon do rodzica. Kogo należy jeszcze za to obwinić? No tego nauczyciela głupiego, który pozwolił na coś takiego, że dziecko, które miało załóżmy 38 stopni gorączki, trafiło do izolacji. Została wezwana karetka. Karetka bezmyślnie, czyli zespół ratownictwa medycznego, zabiera tego dzieciaka i gdzieś wywozi. Oczywiście przypuszczam, że poinformowano rodziców, że za chwileczkę gdzieś tam mają dojechać. Natomiast Państwo możecie sobie sami wyobrazić, jaką wielką trasę. Musiał przeżyć ten dzieciak. Ale co osiągnęła telewizja i ministerstwo propagandy? Wystraszono wszystkich. Wystraszono na tyle wszystkie dzieci i rodziców, że rodzice zaczęli w końcu edukować, że tak powiem, dzieci, młodzież, że jak tylko będziesz chciał psikać, to nie psikaj czasami w klasie, tylko najlepiej schowaj się w toalecie. Dochodziło do takich absurdalnych sytuacji, że dzieci zaczęły się po prostu bać, chodzić do szkoły. Sam stres, może, sam stres też może spowodować zarówno dzieci jak i dorośli, że będziemy mieli skok w tym momencie temperatury. Zwykłe kartkówki doskonale to pokazują, jak dzieci często mają biegunki, ból brzucha albo nagle dostają gorączki, bo się nie przygotował. Tak działa stres e, na dzieci. Dezynfekcja uporna z maniakiem wymyślona przez Ministerstwo, dezynfekcja spirytusem denaturatem bądź czymkolwiek innym. Ale spróbujcie napisać do Sanepidu, żeby pokazali wam jakiekolwiek badanie że właśnie te środki dezynfekcyjne, fumigacja bądź cokolwiek innego kazano nam wkładać do karetki, że na to są badania i że to faktycznie niszczy wszelkie wirusy, bakterie i karetka jest w tym momencie jałowa. Jedyne co znaleźliśmy to to, że te środki chemiczne, które na przykład dostawaliśmy do fumigatorów, są bardzo rakotwórcze. No, to kto poniesie odpowiedzialność za to, że nagle wymyślono sobie czas dwóch godzin, że karetka po takiej fumigacji ma być tylko przewietrzona, i po dwóch godzinach możemy jechać dalej. Co zauważyliśmy na sobie? Strasznie śmierdziało w tych karetkach i większość z nas po takich dyżurach, czy to dwunastogodzinnych, czy czasami więcej, wracała do domu chorych. Było drapanie gardła, był uporczywy, suchy kaszel. Gdzie wcześniej tego nie było. <laughs> Oczywiście nie ma żadnego badania. Niczego na ten temat, zawsze odpowiedzi były na okrętkę. Nigdy czytelnie i jasno. Tak jak Sanepit potrafił wchodzić do każdej restauracji i baru, zamykając to, to ja nie pamiętam kiedy u nas był Sanepit w czasie epidemii, żeby zrobić wymaz ze ściany karetki, ile tam jest cyfru na tej karetce. Ani razu. Nigdy żaden Sanepit się nie doczepił do tego, że pleca, który jeździł dwa lata temu, jeździ nadal i będzie jeszcze dwa lata jeździł. A więc jest tak naprawdę przecież brudny, zakaźny, nigdy nie był doszczętnie wyczyszczony. Owszem, staraliśmy się otwierać, wyciągać, czyścić, ale to z tego co ja pamiętam, to nigdy nie było tak. Jak kilka lat temu mieliśmy w rozpoznaniu na karcie medycznych czynności ratunkowych, wpisaliśmy, że zawiedziliśmy pacjenta z podejrzeniem grypy, natychmiast pielęgniarka epidemiologiczna podniosła alarm słuszny. Wszystko wyrzucać z karetki, wszystkie ściany wyczyścić, wkładać lampę bakteriobójczą, tyle i tyle czasu ma lampa stać, następnie bierzecie środki, myjecie całą karetkę, to co nie jest jałowe do wyrzucenia. Ani razu nie było takiej sytuacji podczas tak zwanej epidemii covid -a. Ani razu. Dlaczego? No bo trzeba jeździć do następnych pacjentów. Kolejna sytuacja fajna związana z sanepidem i personelem medycznym. Czas do 15 minut i powyżej 15 minut. A o co dokładnie chodzi? Sanepid stał się wyrocznią i podejmował decyzję, czyli doskonali telefoniści z toporem w ręku, podejmowali decyzję, czy pójdziesz do pracy, czy nie pójdziesz do pracy, czy zamknę wam lokal, czy nie zamknę wam lokalu. No i sławietne słowa jednej pani z Sanepidu, a jak gdy dzwonili do nas, bo stwierdzili na samym początku, gdy nie było właśnie testów i tak naprawdę był jeden wielki bałagan, to wymyślili sobie, czas, jaki spędzał zespół ratownictwa medycznego z tak zwanym pacjentem zakażonym. Do 15 minut było ok. Ale jak spędziłeś 15 minut, 1 sekundę, no niestety musi być izolacja. No to oczywiście każdy, ze, każdy członek zespołu ratownictwa medycznego zawsze spędzał czas do 15 minut. Tylko głupiec mówił, że powyżej 15 minut, no i wtedy był zadowolony, że nie musi iść do pracy. To była pierwsza sytuacja. Czas, 15 minut. E, druga sytuacja jest ta, oczywiście się tej zasady zawsze trzymałem. E, tego nauczyła mnie m.in. moja żona, że jak teraz do mnie ktoś dzwoni, Podaje się, że na pracownika banku ja mówię, nie wiem, czy pan jest z banku, czy pan z kościoła dzwoni, nie będę kontynuował rozmowy i PESELu nie podaje. Natomiast w tamtych czasach zrobiłem coś innego. Tak, oczywiście miałem maskę, okulary ochronne, gogle. Miałem trzy pary rękawiczek i cały czas chodzę w fartuchu i na to jeszcze wszystko założyłem kombinezon. Mam tylko jednego pacjenta, a z moją koleżanką nigdy na sorze nie mam żadnej styczności, bo pani oddziałowa podczas epidemii zadbała o to, aby każdy miał tylko jednego pacjenta. Nie mamy z sobą żadnego kontaktu, czyli, no, czyli mogę iść do pracy. No tak, proszę pana, ktoś musi pracować. Czyli zobaczcie, absurd. Przez telefon można było powiedzieć wszystko tak naprawdę. Człowiek, który, nie wiem, był nieuważny, mało rozumny, przyznawał się do pewnych rzeczy. Ale teraz, zgodnie z tym, co już ministerstwo szykuje nam, e, będą próbowali nawet i siłą zamykać ludzi w szpitalach. E, nawet, gdy będzie sytuacja podejrzenia e, o kontakt z osobą zakażoną. Poza tym, świetnie wyrobiono w społeczeństwie pol e, polskim powód do komunizmu, czyli donoszenie jeden na drugiego. Ludzie, którzy bez opamiętania wciskali sobie wszystkie aplikacje te rządowe nie rozumieją do dnia dzisiejszego, że tak naprawdę nie tylko WhatsApp, ale jeszcze szereg innych nas po prostu śledzi. W tej chwili to tylko będzie ułatwienie, że skoro ten już jest wpisany w sanepidzie jako zakażony, jest na kwarantannie, to za chwileczkę telefon to pięknie wychwyci, bo takie sytuacje oczywiście były. A więc jesteśmy w tym momencie głęboko w czarnej D, bo tak naprawdę poprzez swoją nieuwagę i niesłuchanie takich osób jak my doprowadziliśmy do tego, że teraz będzie o wiele łatwiej niż wprowadzić pewne rzeczy, w stosunku do nas i łatwiej będzie im na pewno trzymać nas e, krótko za twarz e, sprowadzając e, do parteru. I to my mamy tak naprawdę wpływ na to, czy pozwolimy sobie na to, żeby nasi bliscy w przyszłości znowu umierali, bo nie będzie odpowiedniego leczenia, bo będą przychodnie zamknięte, albo będzie leczenie telefonem przykładanym do klatki piersiowej bądź do głowy. E, a więc musimy sami sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chcemy doprowadzić do takich sytuacji. <laughs> Czy chcemy zawalczyć o siebie, o swoich dzieci, o swoją godność. Bo tak jak powiedziałem kiedyś na wiecu w Pile, po którym zresztą też było szereg różnych nieprzyjemności. Teraz zabrali nam wolność i godność. Za chwilę zabiorą nam rodzinę. Gdy zabiorą nam rodzinę, to dla kogo wy chcecie żyć? A więc każdy musi sobie odpowiedzieć na pytanie jedno. To, na które musieli odpowiadać sobie ludzie z oświęć i oni zachowali się niestety wtedy tak, jak my się zachowujemy. Czy ktokolwiek z was, i my razem z wami, czy jesteście w stanie zginąć za innego człowieka, tylko po to, żeby ten trzeci mógł przeżyć? I to jest pytanie, na które wielu dzisiaj sobie nie odpowie, ani jedna osoba powie, nie mam to gdzieś, nie będę ginął za kogoś, spróbuję się przyzwyczaić do tego systemu. Tylko że ten system, który nadchodzi, i to wszystko, co jest wprowadzane, to jest samo zło. A jeżeli ktoś myślał, że coś się dzieje z przypadku, to doskonale powinien zdać sobie sprawę z tego, że to już dawno zostało zaplanowane. Nic nie dzieje się z przypadku, a bynajmniej cała ta sytuacja, która miała miejsce, podkreślam raz jeszcze, nie miała nic wspólnego z prawdziwą epidemią. Ministerstwo Zdrowia i ludzie inni, yy, którzy są podobni do, naszy, do ludzi pracujących w naszym Ministerstwie Zdrowia, przyczynili się do upadku gospodarek, przyczynili się do wielu zgonów ludzi na całym świecie i to ludzie na całym świecie powinni wziąć się zjednoczyć, wziąć krótko za, za nich. Nie miłością i nie sądamy, niestety jest inne rozwiązanie i trzeba zdać sobie z tego sprawę i jasno do tego dążyć. Jeżeli tego nie zaczniemy robić, to na jesień będzie gorzej. Takie jest niestety chodzi, e, moje jest zdanie.